Tutaj będą takie zdjęcia, proszę Państwa, z wielu różnych krajów, które ja odwiedzałem. One są podpisywane, bo też jakby fajnie, żebyście Państwo, żebyście Państwo jakby zobaczyli, chociaż to są, jak to jeszcze raz mówię, zdjęcia nieprofesjonalne, tylko, prawda, moje, ale żebyście zobaczyli, jak się, prawda, świat różni, ile w nim jest wszelkiego rodzaju niezwykłych aspektów, prawda. Tutaj jesteśmy nad Alpami, ale zaraz polecimy na... Właśnie, ja miałem takie dwie miłości w życiu. Nie mówię o kobietach, tylko mówię o, tylko mówię o, o przyrodzie, że tak. To jest niebywałe, słuchajcie, to jest niebywałe, słuchajcie. Jak byłem małym chłopakiem, ja pochodzę też z bardzo skromnej, yy, niezamożnej rodziny i chyba pierwszy raz, kiedy wyjechałem za granicę, bo to jeszcze były inne czasy, to nawet opisuję to chyba w pierwszej, w pierwszej yy, mojej książce, że ja pochodzę ze Szczecina, urodziłem się w Szczecinie yy, i pamiętam, że jak chodziłem do liceum, to miałem po raz pierwszy wyjechać za granicę i miało to być do Berlina, który, jak Państwo wiecie, się znajduje w odległości stu dwudziestu kilometrów od, Szcze- od Szczecina, prawda, o wiele bliżej do Berlina miałem niż do Warszawy. No i pamiętam te przygotowania związane z tym wyjazdem do Berlina, że to pół rokuśmy wyrabiali paszporty, potem, prawda, ja już nie spałem dwa tygodnie wcześniej, potem się zastanawiałem, jak ci ludzie w tych Niemczech, jak, czy oni szczekają, czy oni, jak oni, jak oni wyglądają w ogóle, jak to jest za tą granicą. Po czym, proszę cię, potemśmy wsiedli w ten autokar, prawda, trzymali nas na granicy chyba osiem godzin, się sprawdzali nas tak, jakbyśmy byli po prostu jakimiś mordercami wszystkimi, zdjęcia się nie zgadzały z pyskiem i po prostu no, steroryzowany siedziałem w tym autobusie. No wreszcie po sześciu godzinach na tej granicy nas przepuścili i się, wyobraźcie sobie, że się okazało, że pięć kilometrów już w N R D, prawda, autokar się zepsuł i do tego Berlinaśmy nie dojechali. I teraz jak mnie ludzie pytają, dlaczego ja tak dużo podróżuję, to ja mówię, że to jest takie odreagowanie, że ja po prostu jestem tak wściekły na to, że nie dojechałem wtedy do tego Berlina, że po prostu teraz się już nie mogę, nie mogę zatrzymać. A rzeczywiście muszę Państwu powiedzieć, że w samym chyba ubiegłym roku, a ten będzie jeszcze gorszy niestety, albo jeszcze lepszy, wyjechałem z kraju pięćdziesiąt cztery razy, więc niektórzy się pytają, gdzie ja kręcę Jednak Miłość i kiedy gram w tych teatrach. Ja rzeczywiście mam taki plan, prawda, zresztą bardzo to lubię, ja w ogóle mam taką naturę, że jak mam tysiąc rzeczy do zrobienia, to tysiąc zrobię i jestem zadowolony i nie czuję zmęczenia, a jak mam jedną rzecz do zrobienia, słuchajcie, to się czuję, że mnie nikt nie kocha, mam depresję i w ogóle jej nie zrobię, tej jednej rzeczy, zostawię ją, bo to po prostu nie ma, nie ma sensu. I rzeczywiście mam w ogóle taki, wczoraj grałem dwa przedstawienia, przedwczoraj grałem dwa przedstawienia, jutro gram przedstawienie, dzisiaj jestem w Wojniczu, a pojutrze będę w Stambule, potem wracam, prawda, zabieram kogoś innego i lecę do Santiago de Compostela, a potem wracam i znowu gram, znowu gram, wchodzę w następny serial, ale jak się nagram, jak się nagram, to znowu wsiadam w samolot i znowu gdzieś polecę. I bardzo, bardzo Państwu, ja wiem, że to ja uprawiam tak zwany wolny zawód, to jest rzeczywiście duży przywilej, że, że właśnie jak są takie zawody, że trzeba, prawda, odbijać kartę i być codziennie, prawda, o ósmej i kończyć o szesnastej, to to jest pewnie o wiele ciężej, ale na pewno wakacje przynajmniej można sobie jakoś za, zaplanować. Ale jeszcze o takich miłościach chciałem Państwu powiedzieć, że ja właśnie jak byłem młody, zanim jeszcze wyjechałem pierwszy raz, prawda, do N R D i nie dojechałem, to mi się tak śniło, jak jeszcze byłem takim małym berbeciem, Bardzo często myślałem o Włoszech, że to jest taki jakiś kraj, jak widziałem jakiś, jakiś, prawda, film, żeby można po prostu myśleć, Boże, to jest jakiś taki kraj piękny, gdzie, prawda, jest taka natura, taka architektura, gdzie mają tyle morza. I cały czas jakby marzyłem o tym, że coś, w ogóle śniłem o tym, że to jest taki raj na ziemi, że coś mi się tam w tym kraju stanie. No i wyobraźcie sobie, no jak to, jak to tak może być, że właśnie pokochałem Luizę, moją wspaniałą małżonkę, która była Włoszką, mieszkałem w tym kraju, mam obywatelstwo drugie tego kraju, moje dziecko ukochane, Szymon, poszedł teraz do szkoły gastronomicznej, pod Neapolem bardzo blisko, mieszka bardzo daleko, ale bardzo blisko Neapolu i chodzi do szkoły kulinarnej imienia Jana Pawła drugiego, słuchajcie. No i kto by wymyślił, prawda, że to jest też dowód na to, że marzenia, jeżeli są dobre, jeżeli są jakieś pozytywne, to wcześniej czy później, bardziej lub mniej, ale jakoś się realizują. I rzeczywiście, jak mnie ktoś pyta, chociaż nie lubię specjalnie tego pytania, jakie są takie najpiękniejsze miejsca na świecie, to rzeczywiście zawsze mówię, że to są Włochy, dlatego że Włochy, jeżeli Państwu powiem, że chyba dziewięćdziesiąt trzy procent najwspanialszych zabytków sztuki, miejsc, prawda, które są uznane, jakby zatwierdzone taką nagrodą UNESCO jako takie, jako tak zwany skarb dziedzictwa narodowego, dziewięćdziesiąt trzy procent takich zabytków z całego świata, nie Europy, świata znajduje się na terenie Włoch. No to, no to jakby to jest już pierwszy dowód na to, że jeżeli się wyjeżdża za granicę, no to naprawdę warto zacząć od, od Włoch i ja rzeczywiście znam już ten kraj dosyć dobrze, ale wciąż jeszcze jest mnóstwo miejsc, które chciałbym odwiedzić, ale rzeczywiście